Siema, widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. E, dobra, tak od dzisiaj będę <clears throat> muzyczkę puszczał w swoich filmach. Mm, także, no nie wiem, bo tak trochę... Bo szumy są z mikrofonu straszne, a ja gąbki nie mam. Także zróbcie od razu to, co wam się wyświetla na ekranie. Ja już tutaj zatrudniam, moi drodzy, pracownika, żeby skosił mi pszenicę. Mm. Dobra, to pracownik tutaj sobie ładnie będzie ogarniał. Aha, dobra, bo trzeba najpierw w ogóle ustawić go. A, widzę, że on to dosyć szybko powinien zrobić raczej. Dobra, no to on sobie tu ogarnia. O, my, ja skończyłem ostatnio, słuchajcie, prasować słomę na usłudze. Także odbieramy i pięćdziesiąt trzy tysiące na koncie. No powiem wam, że takie liczby się dobrze pre-, ten, prezentują. A, i chwilę poczekajcie, coś muszę zmienić. No i moi drodzy, <clears throat> wprowadziłem pewną zmianę. Mianowicie taką, że po pierwsze zaświeciłem sobie światło w pokoju, bo było strasznie ciemno. Em, a kolejne co to, moi drodzy, dodałem sobie pewnego moda. Bo słuchajcie, w ostatnim odcinku, w poprzednim odcinku poruszyłem temat nowego kombajnu, który bym chciał kupić. Ale nie znalazłem żadnego interesującego, więc pogrzebałem troszeczkę po L S portalu i patrzcie, patrzcie, patrzcie co, co ja tam znalazłem normalnie. Kurczę, dwieście dwadzieścia pięć tysięcy. A tu proszę bardzo, jaki sprzęt normalnie. No powiem wam, że naprawdę mega fajny. I go sobie kupimy. Zresztą wy go pewnie znacie z przecież poprzedniego F S S dwudziestki dwójki. On tam zadebiutował z tego, co mi się wydaje. Tak, właśnie tam on, e, po raz pierwszy się pojawił. Tak w podstawce gry, bo nie wiem, czy wcześniej jakichś modów nie było. No ale w każdym razie, kurde, powiem wam, że zacna maszyna. Trzeba przyznać, że naprawdę jest zacna machina. I ja go sobie tu kupię pewnie jako kolejnego. Jako kolejny kombajn. Może trochę słabo, że wam tak spoileruję już, no. Ale kurczę, jak sobie tak poszukałem i no mega mi się spodobał.
No, przeróżne konfiguracje ma do wyboru, do koloru i no, można sobie ustawić. Także go myślę, że sobie tu kupimy. Do tej serii właśnie. A i w ogóle to jest... Jeszcze jest, ma jedną zaletę. Patrzcie, jest do tysiąc złotych, o półtorej tysiąca złotych jest tańszy od tego Eviona. Także to w ogóle totalnie ta go deklasuje. Oj, ma jeszcze headery, patrzcie, siedem pięć metrów, osiem pięć, osiem i pół metra. No, powiem wam, że naprawdę, no. No Claas Evion to może się schować przy nim. Także no ja myślę, że go kupimy tutaj. Raczej, bez wątpliwości. A no tylko by się przydało też miejsce na gospodarstwie. Coś by stamtąd wypieprzyć trzeba było. Dom chyba stamtąd wypieprzę, szczerze mówiąc. Eee... I w ogóle tam znowu będzie trzeba jakąś przebudowę zrobić. Ale to dobra, to tym się na razie nad tym nie zastanawiajmy. Ja w ogóle kombajn tak, ten pracownik tak wyciął normalnie tą słomę i to tak w kształcie laski jakiejś, kuźwa, albo jakiegoś, nie wiem, księżyca wyszło, patrzcie. A o literka C to jest. Ha, normalnie. Pana to, nie? On tak specjalnie zrobił, żeby to tak wyglądało. Powiem wam, że ciekawie, ciekawie. No dobra, to my sobie zjedźmy już na normalną wysokość. Że to tak ujmę. Hej, kurde, ja tak naraz to wszystko zjadłem, mówię wam. Fajnie to zrobili teraz z tą szerokością y, roboczą pras.
We farmingu poprzednim to takich rzeczy nie było. Tam tak te prasy nie prasowały tak wydajnie. A ujęcie zróbmy na miniaturkę. Czym by nie. No, bo można lecieć. A zajebiście buja ta muzyczka. Wiecie w ogóle, że ta muzyka jest zrobiona przez A I? Kurde. Masakra, w jaką stronę ten świat zmierza. No, mówię wam. Po prostu musicie wpisać, jaką chcecie muzyczkę mieć, to wam robi. Także to jest moja autorska jakby muzyka. No właśnie, znaczy autorska, no przez A I zrobiona. Sobie w tle leci. No wiecie, no nie chcę copyright, to nie chcę, żeby mi usunęli film za prawa autorskie. Byłoby niefajne troszeczkę. A zresztą ja przecież yy, w tych filmach z tej czeskiej serii też tak używam cały czas. No właśnie, widzowie. A dopiero teraz wam o tym mówię. A. No bo w sumie dopiero teraz się zdarzyła taka okazja, że słucham tej muzyki jakby podczas nagrywania takiego. Kamerka jest źle chyba ustawiona. A teraz lepiej. Dobra, teraz jest dobrze chyba. Dobra, w ogóle to chudy sobie poka... Odkryjmy chudy, jeżeli tak się mówi. Czemu nie wykryto pola dla podglądu? No właśnie. A zresztą w sumie to po co mi to jest? Ja prosto jadę normalnie. O. Pomocnik S I wykonał zadanie. No pokażcie mi to. Ej, mało tej pszenicy, cholera. No, troszkę słabo. No słabiutko trzeba przyznać, no ale cóż. To wsypmy mu na przyczepę. Ale dobra, no w sumie z jednego takiego małego pola, no to nie, nie wiem też czego ja się spodziewałem. No nie ma się co jakichś nie wiadomo cudów. Nie ma co oczekiwać jakichś cudów od takiego poletka niewielkiego. Tak naprawdę. No, czyli żniwa uważam za zamknięte w tym sezonie.
Dobra, nie wiem, czy ja mam pracownika w sumie puścić, żeby on mi na gospodarstwo dojechał, czy lepiej, żebym ja to sam zrobił. Żeby nie było akcji typu, że on będzie jakieś kręciołki, nie, nie można dotrzeć do celu. Dobra, to w sumie zostawmy tego Maseja tutaj. A my, moi drodzy... Hmm. A co, ja nie mogę do moich kurczaków zawieźć, jakby pracownika wysłać? Kurczę, no się chyba nie da. To niech po prostu do silosu to wszystko wsypie, a ja to sam później z niego wysypię. Dobra, może kolejne ujęcie, chociaż tamto jest dobre, więc nie ma to najmniejszego sensu, co ja robię w tym momencie. Marnuję czas. Napotkał przeszkodę, ale już jedzie i niszczy przy okazji uprawy sąsiadowi. Fajnie, będę musiał za to płacić. Jej, marzę o tym. Znowu napotkał przeszkodę? Nie, a, a zaraz napotka kombajn, który mu właśnie na drodze stoi, tak jakby. No ale cóż. No cóż ja mam poradzić? No nic, tak o kurde, czy... A i tak wszystko zjadłem, bo przecież to jest ta szerokość robocza. A, oczywiście. Wie, wiedziałem, że tak. Ale czemu w ten sposób, kolego? Ale to omiń, a nie wjeżdżaj. Ten pracownik to jakiś może pijany jest. A nawet nie wiem o tym, że ja finansuję alkoholika. No to powiem wam, że jest tragedia. Tragedia ludzka by się stała, gdyby tak właśnie było, ale nie, ch- chyba nie. Chyba raczej nie ma takiego problemu, chociaż mogę ja czegoś nie wiedzieć tutaj. Kurczę, powiem wam, że to jest sporna kwestia. Oho, napotkał przeszkodę. Ciekawe niby jaką. Jaką ty tam masz, człowieku, przeszkodę? O, już jej nie ma akurat. No dobra.
Ach, kurczę, powiem wam, że te pracownicy to naprawdę czasem doprowadzają człowieka do, do szału, do szału wręcz. Można to tak nazwać, że, że no, no, no jest, no szału można przy nich dostać. Jest masakra po prostu jakaś, trzeba przyznać. O kur... czekajcie, bo się tak zamknąłem sobie oczy na chwilę, bo mi już gały od komputera wychodzą. Więc zamknąłem oczy na chwilę i niestety zjechałem ze trasy. Kurde widzowie, ale... Ach, masakra. Ciekawe, co mi się bardziej opłaci, czy owiec, czy rzepak. Z tych dwóch pól, w sensie, w sumie razem sprzedany. Z rzepaku to ja zarobiłem, moi drodzy, finanse. A teraz to znajdź. Um, a wcześniej nie mogę? No kurde, nie mogę tego. Tego znaleźć nie potrafię w ogóle, wiecie? Nie mogę, ale... Uff, jak dobrze pamiętam, z osiemdziesiąt tysięcy tam było. Więcej nawet. Albo mniej, nie wiem. Ale nie no, nie, dobra, z owsa tyle nie będzie, nie ma szans. O, pracownik dojeżdża powoli, jak widzę. Tylko czy on dojedzie i normalnie to wysypie do tego silosu jak człowiek, to ja nie wiem, ale miejmy nadzieję, że oczywiście tak. Że się uda wszystko. No dobra, to go w sumie zwolnię już. Bo ja nie chcę, żeby on to do silosu wysypywał, tylko ja to chcę, moi drodzy, kurom dać. Żeby sobie wpierdzieliły, żeby miały wpierdzieling. Jeżeli takie coś w ogóle istnieje w języku polskim, takie słowo, chyba nie za bardzo. No cóż, ee, dobra, to tutaj. Wiem, że raczej im nie będzie, no właśnie. Właśnie było tylko tyle potrzebne, także resztę do silosu i będzie im trzeba dawać po prostu, jak się skończy, to znowu i tak dalej. Chociaż nie wiem, czy mi na tyle czasu to wystarczy.
Czemu ja obciążnik w ogóle odczepiłem? No troszkę bez sensu, nie ukrywam. Nie wiem, zostawmy tego Fenda w spokoju, na razie niech wypoczywa, bo będzie potrzebny do zwożenia bel. Ło, ja mam już sześć motogodzin na tym John Deere. Ja pierdzielę. To jest straszne aż. Jak ten czas leci i jak długo ja go już mam. Bo już na sejfie, moi drodzy. To normalnie ja wam powiem, że my tu przegrane już mamy. Już wam to zaraz pokażę, czekajcie. No tutaj mogę pojeździć sąsiadowi po polu, bo... No bo mu uschło. Także no nic się nie stanie, jak mu zgniotę roślinki. No niestety mógł sobie pilnować. No, w dupę. Czekajcie, to mnie będzie tak prowadziło, jak ja myślę, że będzie? Ta, oczywiście. Dobra, mm, co ja miałem ten? E, cholera, no i patrzcie, aha. Mam pokazać, ile już czasu mamy przegranego. No, gdzie to jest? Muszę to znaleźć. Czas gry. dwadzieścia jeden godzin i sześć minut. Ja pierdzielę. Co jest? Zebrane znajdźki pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Lata gry trzy. W sensie to nie, nie że trzy lata tego save'a mam, bo, bo ta gra nawet tyle nie istnieje. O, zacznijmy od tego. Lata w grze, o to chodzi, nie że realnych. trzy, trzy lata, no bo tak jak mówiłem, to ta gra nawet nie ma trzech lat. Właściwie to ile Farming? dwudziestka piątka ma. Nawet, kurde, czekajcie. Z pół roku? Tak, czekajcie, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec. No to pięć miesięcy już. Takich pełnych. No i prawie że sześć. Prawie, czyli prawie pół roku już ta gra ma. Ja pierdzielę, kiedy to zleciało? Jak ten czas zapiernicza, normalnie. Się nie oglądniesz, a tu już, tu już tyle właśnie minęło. Ja pierniczę, ludzie, ja pierdzielę, się czuję staro po prostu. Że Farming dwadzieścia pięć wyszedł już pięć miesięcy temu, nawet ponad. To jest dla mnie nie do ogarnięcia, ale ja w niego dużo też nie grałem ogólnie.
Ja się trochę czuję, jakby ta gra była no taka trochę nowsza, jakby ta gra miała z miesiąc, się czuję. Bo miałem taki okres w życiu, że nie, nie umiałem go odpalić. W sensie takim, że miałem nieaktualny coś tam, stan chmury na Steamie chyba. I się nie mogłem odpalić i po prostu sobie grałem w dwudziestkę dwójkę i byłem przekonany, że już nigdy w życiu nie naprawię farminga dwudziestki piątki. Ale znajomy mi naprawił. Także ja pierdzielę, nie wiem jakim cudem ja na to wcześniej nie wpadłem. Ale następnym razem jakby coś takiego się stało, to będę wiedział, dlaczego nie działa. Ja tak sobie lubię czasem w sklepie maszyny pooglądać, jak sobie w farminga gram. Tylko na odcinku to lepiej tak nie robić, bo w sumie to na odcinku się skupiamy no właśnie na prasowaniu, a niekoniecznie na oglądaniu sklepu. No chyba, że, chyba, że chce, <laughs> chyba, że wy chcecie, żebym tak za jakiś czas po prostu przechodził. Nie, bo jak ja sobie gram poza odcinkami, a to raczej... Nie no nie, ja tylko poza odcinkami to ja tylko dokańczam jakieś rzeczy głównie, ale to wtedy sobie patrzę na przykład do sklepu na ciągniki albo maszyny jakieś ogólnie. Sobie oglądam. Tak o po prostu. No jak ja sprzedam całą tą słomę, to też ciekawe ile zarobię na tym. No pewnie z dziesięć tysięcy? Nie no może więcej nawet. Nie wiem, no, nie chcę tutaj zakładać cudów jakichś, oczekiwać, bo to no różnie bywa, wiadomo, z tym. No nie wiem, jak płacą ogólnie teraz za słomę. No teraz to tragicznie wręcz płacą. Eee, także tu się nie wiem na czego oczekiwać za bardzo. Żebym podtrzymał do tego grudnia, co? Nie, nie, ja tę słomę tylko do, yy, jako taki dodatkowy zarobek. O, tak, tak sobie o. Że jak już jest funkcja, żeby z tych upraw słoma była, to po prostu tak sobie korzystam, bo no po co ma się marnować, nie? Żeby cokolwiek po prostu było i tyle, a już mnie nie obchodzi ta najwyższa cena. Nie dla samej słomy to skosiłem, tylko dla owsa, którego swoją drogą mam już dwadzieścia trzy tysiące litrów w silosie. O kurde. I w grudniu sprzedać go będzie trzeba. Pszenicy nie sprzedaję, bo jest dla kur potrzebna. Nie wiem ile one jedzą za bardzo. No, no nie wiem, no nie będę sprzedawał i tyle. Że kiedyś jakiś młyn bym sobie kupił na przykład, to jest niegłupi pomysł. Gdzie jest tu młyn zbożowy na mapie? Oznacz miejsce. To on jest, moi drodzy, tu... A no tutaj przecież. A, ale nie, ale to nie jest taki, że go można kupić.
Czyli chyba nie ma niestety takiego miejsca już na mapie gotowego. Czy bym musiał sobie postawić. Szczerze nie chce mi się. Tyle wam powiem. Tak naprawdę. I będzie mi tak pirli pirlało w głowie po tym odcinku, ta muzyczka. Czy tak, owiec sprzedajemy w grudniu, a ten... A sałatę w styczniu. A i myślałem, że to tak jednego miesiąca sobie zarobię. Taki zastrzyk. Czy taki zastrzyk gotówki, że będzie tak od razu, ale się myliłem, bo tak nie będzie. A tak dalej co ja mam? Te jaja. Gdzie one są? Listopad, ale o, jest mega fajna cena. A za miód? Też nieźle nawet. Tylko to w marcu dopiero, także sobie dużo poczekamy. No, są zakupki. Znaczy są, nie, no może to zarobimy troszkę, no myślę. Powinniśmy w miarę sobie fajnie zarobić w sumie za to. Raczej. Miodu będę miał mało, bo tych pszczół nie mam za dużo. One tylko przy tym polu tak naprawdę są. I, i to by na tyle było. Z nich wszystkich.
Ja w ogóle zawiozę te bele i sprzedam poza odcinkiem już. Mi się nie chce tego nagrywać. Wam później pokażę, ile zarobiłem. Po prostu nie będziemy się cackać z takimi rzeczami. Bo przecież po co? Ale powiem wam, że może trochę będzie tych pieniędzy w sumie. No bo nie wiem, za jedną belę to ja ile dostanę? Z tysiąc? Z tysiąc złociszczy? No nie wiem, nie wiem. Szczerze nie umiem liczyć, hehehe, i to jest problem bardzo duży. Nie no, umiem, ale... Ale... Ale, ale mi się nie chce, o. Dobra. Objedźmy sąsiadowi w pole. Nic mi za to nie zrobi, bo to uschnięte przecież jest. Nie no, ale żeby sobie tak jęczmień zaniedbać, ja pierdzielę. No nie wiem, co ten sąsiad w głowie w ogóle miał. Dobra, widzowie, słuchajcie, musiałem zrobić malutkie cięcie. Znaczy nie, że musiałem, ale chciałem. Po prostu kombajn zawiozłem na gospodarstwo i przyjechałem John Deere'kiem tu na pole. Także taka zamianka jakby była. No i co, no zróbmy tutaj to prasowanie tej słomy, prawda? Kolejne, no nie wiem ile tu tych belek może być, jedna co najwyżej. Tu naprawdę jest mało tej słomy, to jest mega małe pole tutaj, żeby to dalsza praca na nim miała sens, to musiałbym kupić któreś z obok, któreś bym musiał kupić obok i e, bym ten, cholera, czemu ja tego nie puściłem? E, I ten, i bym musiał, moi drodzy, połączyć. Na przykład z siedemdziesiątką trójką bym połączył. No to by było niegłupie akurat. Trzeba przyznać, że to byłoby fajne i mądre. I dobra. Tu, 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 ru, ru, ru. Ale fajna ta muzyczka. Tak pirli pirli normalnie robi, ja pierdzielę. Tu, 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 O, belka jest, uf. Dobra, jedna będzie tylko z tego pola. Także ją. Także, no, także słabo trochę, no ale cóż. Dobra, co ja wam tu będę dłużej pierdzielił, bo wam się pewnie gdzieś śpieszy, no to w tym odcinku już was nie przynudzam. Będę byłby tyle, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.